Krzyż Wielkopolski, tu warto być. W dzisiejszym odcinku czytanie bajek, Dzień Dziecka, Huta Szklana w nowej odsłonie, honorowi dawcy, Zakątek Królewski, strażacka akcja. W przedszkolu nr 1 imienia Marii Konopnickiej odbyło się czytanie bajek w ramach kolorowego tygodnia niespodzianek.
Głośne czytanie dzieciom, które zapoczątkowane było już wiele, wiele lat. Jest to kultywowanie jednej z tradycji. Czytaniem rozwijamy u dzieci słownictwo, wyobraźnię, uczymy je wartości.
Chętnych do czytania dzieciom nie brakowało.
Najważniejsi ludzie na świecie, dzieci nasze w przedszkolu imienia Marii Konopnickiej. Niedawno obchodziliśmy Dzień Patrona, wczoraj Dzień Dziecka, dzisiaj ciąg dalszy obchodów największego święta na świecie, Dnia Dziecka. W związku z tym meldujemy się na stanowisku i współpracujemy z dziećmi. A dzieciaki słuchały z zapartym tchem.
Dzieci tego dnia były skoncentrowane.
Słuchaliśmy bajki.
A co bajki dają naszym milusińskim?
Wyobraźnię.
Odpowiedź jak z bajki. W tym roku w bardzo huczny sposób świętowano w naszej gminie Dzień Dziecka.
Wspólnie ze szkołami i z przedszkolami z miasta i gminy Krzyż Wielkopolski zorganizowaliśmy Dzień Dziecka, ponieważ jak powiedział Janusz Korczak, kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat i chcemy, żeby dzisiaj w tym wyjątkowym dniu śmiały się wszystkie dzieci. Dzień Dziecka robimy corocznie, natomiast w takim wymiarze, w takim dużym wymiarze do tej pory jeszcze nie robiliśmy i wydaje mi się, że to jest strzał w dziesiątkę.
Dzień Dziecka był idealną datą na otwarcie w zespole szkół pracowni programowania i robotyki.
Całe wyposażenie tej pracowni, zarówno meble, skriboty, klocki Lego, wszystko zostało zakupione z programu rządowego Laboratoria Przyszłości. Mamy też drukarkę 3D, w tej chwili drukujemy właśnie na oczach dzieci małego robota i też mogą obserwować, jak ten proces przebiega. Mamy nadzieję, że dzieci zainteresujemy programowaniem i robotyką i w przyszłości będziemy mieli w tym kierunku specjalistów.
Ta sala już cieszy naszych uczniów.
Bo będzie co robić. Nie będzie nudno na lekcjach.
Ale to impreza tego dnia była największym magnesem. I co w niej dla wszystkich uczestników było najważniejsze?
Żeby dobrze się bawić.
Żeby się spotkać z przyjaciółmi, razem spędzić czas.
A co podobało się najbardziej?
Najbardziej mi się podoba strzelanie z łuku i zamki.
Dmuchane zamki. Widziałam, że jest tam jakaś joga, sala z elektroniką i właśnie tutaj. Takie klocki Lego.
Bo jest fajnie, wszyscy koledzy, można się pobawić.
Zrobić w sumie wszystko.
Całe wydarzenie i nowa sala pokazują, że zabawę najlepiej odkryć doświadczalnie. W Hucie Szklanej z okazji Dnia Dziecka, ale także oddania inwestycji i rozpoczęcia wakacji zorganizowano sympatyczne spotkanie.
I jak przystało na naszą dynamiczną społeczność i naszą gminę, otwieramy te wakacje dynamicznie. Pierwszy dzień i już otwierany jest w sołectwie Huta Szklana plac zabaw z projektu zasilanego funduszami LGD, czyli przez marszałka województwa wielkopolskiego. No i z potężnym wkładem energetycznym mieszkańców sołectwa na czele z panią sołtys Beatą Futymą. Przepiękne miejsce, godne miejsce do tego, żeby tu być, żeby dzieci się chciały bawić. No i oczywiście zorganizowane to jest fantastyczne.
Bez zewnętrznego wsparcia finansowego rozwój tego pięknego miejsca w Hucie Szklanej byłby ciężki do zrealizowania.
Stowarzyszenie Ostoja stanęło w szranki w konkursie organizowanym przez Czarnkowsko-Trzcianecką Lokalną Grupę Działania i zdołaliśmy uzyskać grant w wielkości 138 tysięcy. I za te pieniądze kupiliśmy trzy świetne lampy z turbinami wiatrowymi i fotowoltaiką. Wybudowaliśmy wiatę, na której w tle stoję. Utwardziliśmy kawał placu, zrobiliśmy krąg ogniskowy. Oprócz tego 6 urządzeń fitness zainstalowaliśmy i 5 wspaniałych ławeczek.
Jak głównym zainteresowanym podobała się ta inauguracyjna impreza?
Jest ciepło, fajnie, w końcu zaczęły się wakacje, super.
Fajna zabawa i inne rzeczy.
Co najbardziej w tym nowym placu zabaw podoba się młodym mieszkańcom?
Dużo dzieci się tu razem spotyka, razem się super bawimy.
Dlatego, że jest blisko.
Faktycznie, zabawa na wyciągnięcie ręki. Dzięki inicjatywie naszego mieszkańca w Krzyżu Wielkopolskim pojawił się mobilny punkt poboru krwi.
Akcja będzie trwała od godziny 9 i do godziny 14 jest rejestracja, do 15 oddawanie krwi. Druga sprawa, chcę utworzyć prawdziwego zdarzenia klub, żeby krwiodawcy nie jeździli do Czarnkowa, do Piły, do Trzcianki, prawda, że na miejscu po co marnować czas.
Aktywny udział mieszkańców w oddawaniu krwi to dobry prognostyk przed założeniem klubu krwiodawców.
Mieszkańcy dopisali, frekwencja jest. Zresztą akcja była szeroko rozpropagowana. Sądzimy, że tych kilkanaście litrów uda się dzisiaj zebrać. Jest zapotrzebowanie na to i chcemy to ubrać w jakieś ramy organizacyjne, także sądzę i znając tutaj animusz, werwę inspiratora tej akcji, sądzę, że uda się.
Co mobilizuje do tego bezinteresownego działania.
Całkowicie bezpiecznie można pomóc ludziom, podzielić się najcenniejszą rzeczą, jaką możemy się podzielić, czyli naszą krwią. Po oddaniu krwi człowiek się czuje lżejszy, lepiej.
Polecam.
Ważna inicjatywa i warto tutaj trzymać rękę na pulsie. Zakątek Królewski to dumna nazwa nowego miejsca spotkań w Łokaczu Małym.
To wybudowało stowarzyszenie, z inicjatywy stowarzyszenia, dla sołectwa Łokacz Mały i dla mieszkańców. No przede wszystkim mieszkańcy mają z tego korzystać. Dla integracji mieszkańców, to są mieszkańcy starzy, są nowo wybudowani, także bardzo przydatny będzie ten zakątek.
To piękne i potrzebne miejsce nie powstałoby bez konkretnych działań.
Udało się założyć stowarzyszenie w krótkim czasie, pozyskać pieniążki na ten cel, no i udało się zrealizować. Stowarzyszenie działa na rzecz wsi i sołtys też, także połączyliśmy jakby siły i tutaj przy końcowych pracach też dołączyli się do nas i to tak powstało. Tutaj mieszkańcy wcześniej nie mieli żadnego takiego miejsca, w którym mogliby się spotykać, aby się integrować, bawić i szanować to, co mamy.
W jakim celu nasi mieszkańcy pojawili się na oficjalnym otwarciu?
Ponieważ jest tutaj bardzo dużo atrakcji i dlatego tutaj dzisiaj przyszliśmy.
To jest fajnie.
Spotykać się, bawić się.
Z jakiego powodu ten zakątek jest wyjątkowy?
Nigdy nie widziałam placu z trampolinami.
Bardzo fajny zakątek królewski i wspaniała zabawa na dworze. Wśród 77 strażaków z całej Polski, którzy uczestniczyli w wyjątkowej akcji, znajdował się nasz druh ochotnik Mateusz Lisewski.
Wejście strażaków na górę Świnica w pełnym umundurowaniu bojowym wraz z aparatami ODO, hełmami bądź torbą medyczną R1. Akcja miała na celu wsparcie osób chorych na nowotwory krwi oraz szerzenie rejestracji potencjalnych dawców w bazie komórek macierzystych i szpiku.
To już kolejna taka akcja i niemałe wyzwanie.
W zeszłym roku odbyło się pierwsze takie wspólne wejście strażaków na Rysy. W tym roku na górę Świnica, zejście przez Kasprowy Wierch, gdzie odbyła się rejestracja przez Fundację DKMS. Wyzwanie duże, duże zmęczenie, ale naprawdę warto. Nawzajem się wspieraliśmy, byliśmy tam jedną wielką rodziną.
Gratulacje dla naszego strażaka, a sama akcja pokazuje, że OSP jest na szczycie.